Startujemy z naszym Extra Time'em w magazynie Jej Wysokość Premier League. Omawiamy tutaj wydarzenia w najlepszej lidze świata. Nie oszukujmy się, finał Ligi Mistrzów, dwie angielskie drużyny, Liga Europy. Nie wiedzieć czemu odpadł w półfinale Arsenal, ale jest tam Manchester United. Ogólnie w tym rankingu najlepszych lig, jeśli chodzi o europejskie puchary, to znowu Anglicy odzyskali miejsce numer 1. Chyba po 9 latach na drugą pozycję została zepchnięta Liga Hiszpańska. No pewnie chwilkę to jeszcze potrwa, także nie chcę martwić fanów La Liga. Marcin Rosłoń i Rafał Nahorny.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zaczynamy naszą sesję Q&A, czyli wy pytacie, oni odpowiadają. Kto chce? Pytanie numer 1. Proszę, proszę się zgłaszać. Panie Rafale, proszę się zgłosić.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Czy za największe rozczarowanie sezonu można uznać Liverpool?
No myślę, że za wcześnie na takie sądy, zwłaszcza że mamy jeszcze do rozegrania kilka spotkań. Liverpool, tak jak twierdzi sam Jurgen Klopp, jeśli zajmie miejsce w top 4, to on uzna ten sezon za udany. Oczywiście nie udało się wygrać Ligi Mistrzów, nie udało się nawet awansować do półfinału. Natomiast obronić tytuł było piekielnie ciężko. Konkurencja była bardzo silna. Oczywiście myślę przede wszystkim o Manchesterze City, no ale wiele wskazuje na to, że Liverpool może w najlepszym wypadku liczyć na czwarte miejsce. Nie wypalił do końca transfer Thiago Alcantary, chociaż akurat reprezentant Hiszpanii w ostatniej kolejce spisał się na medal, bo strzelił swojego premierowego gola. Trochę zawodzili napastnicy. W zasadzie Salah zdobywał zdecydowaną większość goli i miał małe wsparcie Firmino w Mané, a Jota ze względu na kontuzję nie mógł wspierać go tak, jak potrafi. No i wracamy jeszcze do kwestii kontuzji wśród środkowych obrońców, bo był taki moment, że czterech najlepszych brakowało na tych pozycjach, bo przecież nie grał Van Dijk, nie grał Matip, także kontuzjowany był Henderson i Fabinho, którzy przecież mogli, no i Gomez oczywiście, także <laughs> musieli grać Phillips z Kabakiem, a okazało się, że nawet jeszcze ten wypożyczony z Schalke Turek też doznał urazu i musiał go zastępować młody Williams.
Tak.
No i mamy tutaj obraz tego, co działo się z Liverpoolem. Największym rozczarowaniem tego sezonu jednak drużyny z Anfield bym na pewno nie nazwał.
Marcin?
Ja uważam, że oczywiście w kontekście minionego sezonu to jest duże rozczarowanie, natomiast Wielka Czwórka jest wciąż realna. Leicester i Liverpool na ten tydzień mają taki sam plan. Muszą pokonać Manchester United. Natomiast po tym, co słyszeliśmy, jeżeli chodzi o Ole Gunnara Solskjaera i zmianę składu na rywalizację z Leicester, ta droga do zwycięstwa będzie łatwiejsza, jeżeli chodzi o Lisy.
Brendan Rodgers też podkreśla, że to jest ten moment, w którym oni muszą się zmierzyć z tymi demonami z poprzedniego sezonu, ale też to im da odpowiedź na pytanie i jemu samemu. Być może to też jest taki sygnał do choćby klubów, które chciałyby zatrudnić Brendana Rodgersa. O kilku takich z czołówki się mówi, że oni po prostu będą wiedzieli, czy to jest zespół, czy to jest projekt na Wielką Czwórkę. Liverpool, no skoro Sadio Mane zdobywa dopiero 9. bramkę w tym sezonie pod koniec rozgrywek, to jest odpowiedź, że ta rażąca nieskuteczność to była największa bolączka Liverpoolu.
Poczekaj, poczekaj, czy ty znasz pytania? Bo wywołałeś wątek <laughs> Brendana Rodgersa. Drugie pytanie, proszę bardzo. Co musi zrobić Brendan Rodgers, panie Rafale, aby nie powtórzyła się sytuacja sprzed roku i aby Lisy w końcu awansowały do Ligi Mistrzów? Wiemy, że Irlandczyk ma to do siebie, że zawsze stara się widzieć szklankę do połowy pełną. On po porażce z Newcastle powiedział: spokojnie, spokojnie, jesteśmy w bardzo dobrym miejscu, jesteśmy w pierwszej czwórce, wszystko zależy od nas, więc to nie jest moment na to, by lamentować.
Tak, musimy jednak pamiętać, że to był drugi słaby mecz Leicester z rzędu, bo wcześniej, grając przez 80 minut w 11 na 10, zaledwie zremisowali z Southampton 1-1, ale tak jak słusznie zauważyłeś, wszystko jest w głowach, w rękach i nogach piłkarzy Leicester. Oni są w tej czwórce, jeśli będą wygrywać, ale tutaj bardzo ważna uwaga, tak mi się przynajmniej wydaje, że najtrudniejszy kalendarz do końca sezonu mają właśnie piłkarze z King Power Stadium, bo oni oprócz meczów ligowych muszą się jeszcze spisać na medal w finale Pucharu Anglii, którego Leicester nigdy nie wygrało, a grają z Chelsea i poza tym tak jest.
A potem jeszcze ligowy z Chelsea i kończą z Tottenhamem.
I kończą z Tottenhamem, który też w ostatniej kolejce może mieć jeszcze szansę na europejskie puchary, bo my oczywiście mówimy, że o angielskie zespoły, ich interesuje tylko Liga Mistrzów. Nieprawda, oni są zainteresowani grą w europejskich pucharach w ogóle. Zdając sobie sprawę, że w Lidze Europy czy w konferencji Ligi Europy, w Lidze
W Lidze Konferencji Europy.
Konferencji Europy, bo to taki potworek ta nazwa, no ale jest to jest. Bo to jeszcze UEFA trzeba dodać do tego, to jest taka czteroczłonowa nazwa tych rozgrywek.
O, koniecznie, bez tego to się nie liczy. Nie, no.
No w każdym razie na pewno angielskie zespoły chcą grać i czy to jest Liverpool, czy Tottenham, czy Arsenal, to wszystkie te trzy kluby zrobią wszystko, by grać w pucharach.
Muszę Państwu powiedzieć, że byłem mocno zaskoczony, kiedy przeczytałem, że Manchester United z tytułu awansu do finału Ligi Europy, licząc całe rozgrywki pucharowe, zarobi aż 70 milionów funtów. To jest rzecz niebywała. Oczywiście większe pieniądze czekają na kluby w Lidze Mistrzów, bo Manchester City i Chelsea już za ten finał skasują 110 milionów funtów. Ale to wracając do tego, co mówię, że każdy chce grać w europejskich pucharach, bo taka jest prawda, bo pieniądze są potrzebne Wszystkim.
A uda się tylko 7 zespołom, bo więcej Anglia nie dostanie.
Tylko, no wiesz, 7 to nie jest najgorzej.
Nie, ale poza tym pamiętajmy, że jednak to też jest furtka Liga Europy troszeczkę wyżej w następnym sezonie. To jest kolejne trofeum do zdobycia. To są finały z angielskimi zespołami, czyli jak gdyby wszyscy widzą, że warto o to grać i trzeba się o to zdecydowanie bić. Jeżeli chodzi o Brendana Rodgersa, to akurat pod koniec tego sezonu największym problemem jest defensywa. Widzieliśmy <laughs> tego Johnny'ego Evansa.
Ciągłe przebitki na prawie bosego Johnny'ego Evansa. To znaczy tam była tylko skarpeta, widocznie spuchła kostka i nie mógł założyć buta Irlandczyk, ale to mnie zastanawiało, dlaczego właśnie w nim widzi takiego męża opatrznościowego drużyny z King Power Stadium realizator.
No bo jednak w tym ustawieniu tego trzyosobowego bloku obronnego najczęściej to John Evans był takim szefem tej obrony, był tym asekurującym Fofana.
A nie tylko tak z nazwy był tym szefem, tak szczerze?
Nie, ale nie, raczej jednak można było, oczywiście popełniał błędy, ale można było chyba na nim polegać, on jest najbardziej doświadczony. Poza tym no to też się, to się ogląda, to się klika, jak tam co stracona bramka, to przebitka na Johnny'ego Evansa. Natomiast nie zawodzą Jamie Vardy i Kelechi Iheanacho. 13-11 goli odpowiednio, więc to pokazuje, że ofensywa działa, natomiast trzeba troszeczkę uszczelnić obronę i myślę, że takimi drobnymi kroczkami, nawet remisami, utrzymując tych przeciwników, jak Tottenham za plecami, są w stanie sobie poradzić i tę wielką czwórkę zabezpieczyć.
Już dziś, 18:55 na Old Trafford, Manchester United kontra Leicester, to zobaczycie tylko w Canal+. Przypominam. Czy Yves Bissouma, panie Rafale, opuści Brighton już tego lata?
Trudno w tej chwili to oceniać i ferować taki wyrok, natomiast myślę, że to nie jest jakaś wielka strata, że takiego zawodnika można zastąpić.
O, to mnie pan zaskoczył.
Tak, tak mi się wydaje.
Z piętnastką jest taki zawodnik, którym można go zastąpić.
No właśnie, myślę o 15, tak jest, bo to przyzwyczailiśmy się w tych 7 czy 8, nawet chyba 9 meczach Premier League, w jakich zagrał Jakub Moder, że to zawodnik na lewą flankę, na takiego wahadłowego, ewentualnie w czteroosobowym bloku pomocników.
JM.
Natomiast wiemy z gry w reprezentacji i w Lechu Poznań, że Jakub Moder może grać i w roli ofensywnego pomocnika, ale także w roli szóstki, ósemki. Zatem myślę, że
A bardziej 6-8 niż ten ofensywny pomocnik, tak? Tak szczerze mówiąc, Jakub Moder. To jeszcze ciebie chciałbym dopytać o Yvesa Bissoumę. Dzisiaj pojawiły się informacje, że no tak zaczął lekko sugerować władzom klubu, że to już jest chyba dla niego właściwy moment, żeby rywalizować o miejsce w składzie w mocniejszym klubie z nieco większymi możliwościami.
i ambicjami niż Brighton. Ja uważam, że to byłby na przykład bardzo dobry ruch dla Arsenalu, żeby takiego gościa sobie do środka, do Parteya sprowadzić.
Do Thomasa Parteya. Ja też uważam, że to jest jak gdyby dla Arsenalu taki cel numer jeden, jeżeli chodzi o tę część boiska i Bissouma do Liverpoolu.
A za Wijnalduma? A za Wijnalduma w Liverpoolu?
Tak, no to też jest opcja, bo jednak wiemy, że James Milner to wiecznie młody nie będzie. Wijnaldum, jeżeli odejdzie, to tutaj trzeba też szukać wzmocnienia i w Bissouma rozegranie, strzał, zaangażowanie w ofensywę, dobre przemieszczanie się, czytanie gry, szybki, tak, on jest taki i powalczy, ale to wszystko robi, powiedzmy, ta walka jest taka elegancka, że to jest wszystko po to, żeby odebrać piłkę i ją rozegrać, a nie tylko, żeby tam skasować przeciwnika i akcję w połowie boiska, więc jak przychodził Jakub Moder, to i myśleliśmy, że będzie tylko jeden defensywny pomocnik, że Jakub Moder tam się nie przebije, natomiast potrafili też grać razem i myślę, że wiedział Graham Potter, co robi, oceniając perfekcyjnie potencjał Bissoumy i wiedząc, że na końcu tego sezonu jak się utrzymają, a jak spadną, to tym bardziej, że Bissouma odleci.
Szybki też jest, dynamiczny. Tak. Rafał, co może być głównym czynnikiem tak wielkiej zmiany, jakiej dokonał Thomas Tuchel w Chelsea?
No, wziął się solidnie do pracy z obrońcami, a w zasadzie postawił na grę obronną, o czym świadczą liczby, ta bardzo mała liczba straconych goli, świetna gra na wyjazdach, są zdyscyplinowani taktycznie. Nie ma żadnych ulubieńców, każdy z zawodników Chelsea od czasu do czasu siada na ławce rezerwowych. Nawet taki fachman jak Mendy musiał się pogodzić z rolą rezerwowego przynajmniej na kilka spotkań i okazało się, że ten rezerwowy do tej pory Kepa też potrafi bronić, bo przecież on z kolei teraz siedzi na ławce, mogąc poczuć się trochę zawiedziony, skoro w 5 z rzędu meczach nie puścił ani jednej bramki. Oczywiście cały czas Tuchel musi pracować nad grą w ataku, no ale okazuje się, że w większości, zdecydowanej większości spotkań tego jednego gola więcej Chelsea potrafi strzelić od rywali. Myślę, że lepiej poczuli się za kadencji Tuchela tacy piłkarze jak Jorginho, jak Rudiger, którzy czuli się odsuwani przez jego poprzednika Franka Lamparda. Zresztą te wyniki, jakie osiąga Tuchel, bo przecież no, więcej już nie można było osiągnąć. Finał Pucharu na tę chwilę, finał Ligi Mistrzów, finał Pucharu Anglii, awans z Chelsea z 9. miejsca na trzecie w tej chwili, no to są naprawdę osiągnięcia, których nie można zanegować i trzeba tylko Niemca za to pochwalić.
Niewątpliwie, Marcin, większość piłkarzy Chelsea weszła na taki swój optymalny poziom formy.
Są też ludzie tak troszkę zapomniani przez Tuchela, ale to po prostu jest kwestia i koncepcji, i aktualnej dyspozycji. Myślę o Giroud i Tamim Abrahamie.
No jednak wieżowcy z przodu to nie jest pomysł na budowanie drużyny i rozgrywanie piłki przez Thomasa Tuchela. Natomiast odblokowanych piłkarzy jest więcej. Moglibyśmy właściwie wymieniać ciurkiem Andreas Christensen i tak dalej.
Alonso, tak.
Alonso, odzyskany Azpilicueta, który przeszł Lamparda, już miał być takim oczywiście kapitanem, bardzo doświadczonym piłkarzem, z którego wiedzy i umiejętności czerpią Reece James i wszyscy młodzi. Ale też to mieszanie w kotle w składzie, system rotacji, zmiana na poszczególnych pozycjach, to wszystko jest takim fajnym rozwiązaniem, bo ci wszyscy piłkarze rozumieją, co mają grać, jak wchodzą na daną pozycję, nawet kilka meczów siedząc na ławce rezerwowych i nie czujemy takiej różnicy między kimś, kto grał regularnie, a kimś, kto chodzi.
Że spadek jakości nagle.
Jak jest Reece James na przykład, tak? Wskoczył na mecz z Manchesterem City i bezbłędnie po przerwie wykorzystał to przedziwne ustawienie The Citizens z tym Benjaminem Mendim gdzieś tam wysoko, po prostu jechał jego stroną regularnie, ile się tylko dało, więc Tuchel kapitalnie rozgrywa w szatni to, co dzieje się, podobnie jak Ole Gunnar Solskjaer na tych wyjazdach, bo to też podkreśla, jak reagujesz w szatni, jak z piłkarzami potrafisz porozmawiać, czy nimi wstrząsnąć, czy ich uspokoić i to gra w jednej i drugiej drużynie.
Tylko jedno zdanie.
Ja patrzę na przykład Masona Mounta, żeby kończyć ten wątek. Faceta, który rozwinął się nieprawdopodobnie i czy gra w ofensywnej trójce, czy gra w tej trójce pomiędzy obroną a pomocą, spisuje się po prostu fenomenalnie i wszystko rozumie.
Chociaż jeśli chodzi o Masona Mounta, to on na przestrzeni całego sezonu tę formę miał ustabilizowaną na niezwykle wysokim poziomie. Tutaj myślę duże brawa dla Franka Lamparda, ale Tuchel faktycznie jeszcze coś do tego dokłada. Ostatnie zdanie, bo musimy kończyć.
Tak, no miałem wrażenie, że Frank Lampard stawiał tak trochę na siłę na młodych zawodników, a że Tuchel stawia na najlepszych.
Oba, bardzo ładna puenta. To był magazyn Jej Wysokość Premier League Extra Time. Marcin Rosłoń i Rafał
Dziękuję.
Dziękuję.
Nahorny byli z Państwem, byli z Wami. Przypominam, że kolejne wydanie magazynu Jej Wysokość Premier League nie w tę najbliższą środę, tylko w tę następną i tam będzie dużo skrótów i tak na bieżąco będziemy rozmawiać o tym, co się wydarzy w kolejce numer 37, bo już powolutku zmierzamy do mety sezonu. Dziękujemy uprzejmie, pozdrawiamy, polecamy się.